Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, dzieciaki, bardzo serdecznie. Na pewno słyszeliście, że w Wielkim Poście ważna jest modlitwa, jałmużna i post. I dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi nam co nieco o jałmużnie, czyli o tym darze, który składamy albo Panu Bogu, albo drugiemu człowiekowi. I Pan Jezus dzisiaj mówi szalenie istotną rzecz, że jeżeli chcemy ten dar komuś złożyć w postaci jakiegoś dobrego uczynku, jakiegoś właśnie jakiejś pomocy, może jakiejś drobnej kwoty pieniążków, które odłożymy z kieszonkowego, to zanim ten dar przyniesiemy, to trzeba się ze wszystkimi pogodzić. Nie możemy być z nikim skłóceni, jeśli chcemy ten dar przynieść, czy to drugiemu człowiekowi, czy Panu Bogu. Dlatego słuchajcie, zanim wypełnimy tę wielkopostną jałmużnę i przyniesiemy ten dar, na przykład dla choćby dzieci, które uciekają z Ukrainy przed wojną, to musimy pomyśleć, czy przypadkiem nie jesteśmy z kimś pokłóceni, bo trzeba, żebyśmy się pogodzili, przeprosili, podali rękę i dopiero wtedy przynieśli ten dar. Życzę Wam tego, aby wie, abyście mieli wiele możliwości właśnie na ową jałmużnę, ów dar i także na to, aby się pogodzić ze wszystkimi, z którymi trzeba. Niech Was szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia za miesiąc.